Cześć i czołem, dzisiaj będziemy się bawić bruderami, dzisiaj bez kolegi. Druga część budowy nowej farmy. Dzisiaj będziemy wypakowywać i będziemy znów lać do tych, do tych beczek, więc rozpoczynamy rozpakowywanie. Otwieramy. Oczywiście zapraszam do grona subskrybujących i do lajkowania tego filmu. I zapraszam do oglądania tego poprzedniego filmu. Link macie w opisie, więc wciągamy. Co to jest? Takie jakieś mini szampony. Nie wiem, skąd to się wzięło. Oj! Spadło. Kurde, czego to się tak obniża? Będziemy wypakowywać. E, Boże. I znów spróbujemy wysłać e, to te beczki do tego z Niemiec. Więc znów Scania będzie, nie będzie długo Scanii. O Boże. Dużo tego jest chyba. Już. Obniżamy. Dzisiaj już wszystko tamto, co wtedy wypakowaliśmy, mamy odłożone. Tam jest. Tam, bo musieliśmy trochę przestawić garaż, ponieważ ym, tam nam nie pozwolili. Więc no, wypakowujemy. Oj, spadło. Wypakowujemy. Trochę tego jest. Nie powiem. O. Już wszystko jest wypakowane, więc będziemy już lać. Zamykamy. Parkujemy. Nie. To się zamknąć. Nie. O. Parkujemy Scania.
Trochę tego jest. Bierzemy John Deere'a. Podjeżdżamy nim. Będziemy lali. Odkręcamy. Dobra. Teraz to będziemy. Podczepiamy. I lejemy. Bierzemy. Pompujemy. Leje się. Trochę będzie się to pompować, ale... No i tak. Tam to jest yy, wiata dla dwóch traktorów. Tam będzie miejsce chyba na odśnieżarkę. No dźwig będzie na polu. No i tam Land Rover jest. Tam też spakowaliśmy tamte rzeczy, co przyszły. Mamy jeszcze szefa. No i tam Mercedes, ten stary kombajn. Przyczepę, przyczepy chwilowo jeszcze nie wzięliśmy. Trochę się wlało. Co to jest? Byśmy najpierw wlali. Trochę tych szamponów jest. Nie wiem po co. No i już chyba będziemy... Będą już... No i jeszcze chyba trzeci odcinek będzie. Jeszcze będziemy tutaj ją gospodarować. Leje się. O Boże. Już chyba się skończyło.
Chyba chwilowo mu dwie wysła. Wyślemy, a tą tam dolejemy. O. Za mało tej wody. To zakręcamy te dwie. No, chyba nie opłaca się wysyłać dwóch, jeżeli no, no, później w następnym odcinku dolejemy tą ostatnią. Ten chyba będziemy już kończyć. No to jeszcze tak chwilowo farma się prezentuje. Tam są te rzeczy z poprzedniego odcinka, tam też. No tutaj ten Mercedes zepsuty. Wciąż nie ma koła. No i chwilowo tak wygląda ta wiata. Więc do następnego odcinka i cześć.